Nie, nie. Nie nazwiskami, tylko...
Nie. Jeszcze się przesunąć?
Nie, raczej.
Dobra jest?
No bo coś się poprawiłeś.
Ja też poszedłem. Aha. Też poszedłem. <laughs> Wszerz i nie. Wszerz.
Dobra, zaczynamy? Dobra. Dzień dobry, serdecznie witam Państwa. Czy możemy pomalutku zaczynać? Proszę Państwa, witam Państwa na komisjach wspólnych. Pan burmistrz prosił o kilka zdań na temat budżetu na początek i bardzo proszę o komentarz.
Witam również serdecznie Państwa. Drodzy Państwo, wspólne posiedzenie komisji przed zbliżającą się sesją, która jest planowana na 22 grudnia na czwartek. Państwo, rozumiem, dostaliście materiały, jeszcze pewne materiały uzupełniające dzisiaj tutaj panie Państwu rozdali. Szanowni Państwo, tytułem informacji chciałem przekazać takową, że sprawa budżetu, który Państwo opiniowaliście na wspólnych komisjach. Zgodnie z ustawą budżet powinien być uchwalany do końca roku, w wyjątkowych sytuacjach do końca stycznia roku następnego. Z Regionalnej Izby Obrachunkowej dostaliśmy taką informację i stanowisko Izby, że z uwagi na to, z uwagi na nasze zadłużenie jesteśmy w tej szczególnej sytuacji i wskazanym byłoby, żeby budżet był uchwalany w styczniu. I planujemy, powiedzmy, ten budżet, który Państwo opiniowaliście, jeszcze jeżeli będą ewentualne zmiany. Mówimy tu o zmianach wynikających tylko praktycznie ze zobowiązań, które przejdą nam z roku 2011 na 12 i to było między innymi jak gdyby uwagą i oczkiem w głowie Regionalnej Izby Obrachunkowej, to praktycznie te zmiany będą do projektu opiniowanego przez Państwa, do projektu budżetu wprowadzone. Także budżet będziemy uchwalali, liczę, gdzieś w przyszłym roku między 10 a 15 stycznia. Tyle tytułem informacji. Myślę, że jakąś szersze informacje dotyczące budżetu i tak dalej, to już pani skarbnik językiem, że tak powiem, fachowym Państwu przekaże. Proszę bardzo, panie przewodniczący. I jeszcze raz przepraszam za kilkunastominutowe opóźnienie, bo mieliśmy spotkanie z państwami sołtysami i no, nie sądziłem, że tak nam dobrze się będzie rozmawiało.
Szanowni Państwo, pomijając pierwsze trzy punkty standardowe, które mamy w proponowanym porządku obrad, punkt czwarty to podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Wojnicz na rok 2011 i prosimy Panią Skarbnik o wyjaśnienie zmian.
Otóż zwiększamy tutaj plan dochodów w budżecie gminy na rok bieżący o kwotę 252 707 zł. Zwiększamy plan przychodów o kwotę 4854,92 grosze i zwiększamy plan wydatków o kwotę 257 560 zł 92 grosze. Dzisiaj dostali Państwo zmienioną tabelę numer 2 odnośnie wydatków i jedyna zmiana, jaka została tam wprowadzona, to jest zmniejszenie wydatków na drogach, a zwiększenie wydatków w pozycji straże pożarne ze względu na zadanie, które wykonane jest, już Państwu powiem, to jest zabezpieczenie i odwodnienie drogi dojazdowej do budynku OSP w Biadolinach Radłowskich. I to się tylko zmieniło w stosunku do tych materiałów, które Państwo dostali wcześniej. Jeżeli są jeszcze jakieś dodatkowe pytania odnośnie... Tylko to no... Tak, to jest to.
To też weszło.
Na kwotę, która powoduje wzrost dochodów, takie kluczowe znaczenie miała subwencja, rezerwa subwencji wyrównawczej, jaką otrzymaliśmy w wysokości 320 105 oraz dostaliśmy jeszcze dofinansowanie, tak jakby refundację ze starostwa na budowę chodnika w Wojniczu. To są takie dwie pozycje, natomiast zmniejszamy dochody o też taką znaczącą pozycję 267 tysięcy, to jest na budowę chodnika w Dębinie, ze względu na to, że tą kwotę dostaniemy w roku 2012.
To znaczy, drodzy Państwo, jeszcze słowo tytułem komentarza. Subwencję rezerwową, jaką otrzymaliśmy z rezerwy, powiedzmy, dostaliśmy 320 tysięcy na oświatę.
320.
No szkoda, że tylko tyle, bo na pewno Znacznie więcej byłoby potrzeba, ale no, chwała Bogu, że taka kwota nam dostała się. 80 tysięcy, co to jest za dofinansowanie? Drodzy Państwo, wzdłuż ulicy Rolniczej robiliśmy chodnik, ten chodnik został wykonany na zasadzie 50 na 50, ponieważ starostwo kilka lat temu, bo lata leżała kostka tam na placu koło tych warsztatów przy ulicy Nadbrzeżnej, wartość tej kostki została wyceniona i no, zauważyliśmy, że powiedzmy kwotę, jaką ponieśliśmy na wykonanie całego chodnika, kwota, jaką ponieśliśmy na wykonanie całego chodnika, jest daleko wyższa niż 50% tej kwoty, niż wycena tej kostki. I powiedzmy w miesiącu październiku wystąpiłem do pana starosty z prośbą, żeby powiedzmy dofinansował do tych 50%. To wszystko wiązało się z uchwałami Rady Powiatu i tutaj starostwo, no, że tak powiem, ze swoich zobowiązań finansowych w pełni się wywiązało, bo w ubiegłym tygodniu w poniedziałek była sesja Rady Powiatu, na której byłem i jednogłośnie radni podjęli uchwałę co do przekazania dofinansowania na zasadzie rozliczenia wspólnego wykonawstwa chodnika przy ulicy Rolniczej.
Brakującej kwoty.
Stąd te 80 tysięcy, żebyście Państwo wiedzieli. Sprawa tych pieniędzy, które przesuwamy z budowy chodnika wzdłuż Dębiny Łętowskiej, jest to tylko przesunięcie z tego roku na przyszły, bo to dofinansowanie wpłynie w przyszłym roku.
Przyszłym.
Także tutaj, Pani Renko, to nie ma nijak wpływu na realizację tej budowy. Myślę, że tu wszystko powinno się toczyć. To, co widzimy, to ten wykonawca no, wygląda na dosyć solidnego, bo robi to dosyć, dosyć fachowo.
Toczy się, panie burmistrzu, toczy się i to dobrze.
No, na razie co będzie dalej, to będziemy widzieli, będziemy pilnowali i będziemy patrzeć, jak to realizuje.
Wszyscy to podkreślają, co pan mówi. No właśnie. Nie, ale naprawdę robią.
Czy ktoś z Państwa ma jeszcze pytania co do zmian w budżecie gminy Wojnicz na 2011 rok?
Tak, ja mam pytanie.
Proszę.
Jest dział dowożenie uczniów do szkół. To mamy dopłacić jeszcze przeszło 8 tysięcy. To z czego to wynika? To nie było zaplanowane, nie można przewidzieć tego na cały okres?
To wie pan co, to akurat ten rok jest taki specyficzny, że na oświacie nam ciągle brakuje. I jeżeli by pan wziął cyfry i analizował, to jeden raz zabieramy, drugi raz dajemy. I po prostu uzupełniamy, cały czas po prostu uzupełniamy, bo nam brakuje i nadal, i nadal będzie
Przesuwamy środki.
Limitów, nawet limitów, bo my, drodzy Państwo, no, po to, żeby powiedzmy jakiekolwiek pieniądze w danym dziale wydatkować, to oprócz tego, że my musimy mieć pieniądze, to my musimy mieć na tym
brakowało. Limitów nam brakuje po prostu.
No to znajdź pieniądze.
dziale jeszcze limit pieniędzy.
No to znajdź pieniądze.
I tutaj cały czas te przesunięcia między działami czy dofinansowania
No to
Już,
Kto pytał o te pieniądze?
wiążą się przede wszystkim, bo my i tak musimy zapłacić za ten dowóz, prawda?
Ja pytałem. A ja? Przepraszam.
Tylko brakuje nam na dziale, powiedzmy, oświata i dowóz dzieci pieniędzy, krótko mówiąc, w sensie limitu, żebyście Państwo rozumieli.
Czyli to samo się wiąże ze stołówkami, z zespołem, z podstawówkami.
Dokładnie wszystko w ramach działu 801.
tak, bo to
Mhm.
było zabrane, teraz oddane, widzisz.
Proszę bardzo, kto z Państwa ma jeszcze pytania? Proszę Państwa, nie widzę pytań. Czy ktoś z Państwa już wstępnie opiniuje pozytywnie te zmiany? Kto z Państwa jest za zaopinią? Dziękuję bardzo. Widzę, że z Państwa większość jest za przyjęciem zmian. Proszę Państwa, kolejny punkt, punkt piąty, to podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Wojnicz. Proszę bardzo, Pani Skarbnik.
I tu to jest konsekwencja zmian w poprzedniej uchwale, czyli dostosowanie wszelkich pozycji wieloletniej prognozy finansowej do dokonanych zmian w budżecie.
Czy ktoś z Państwa ma pytania? Nie słyszę. Czy tak?
Momencik, bo się zgubiłem.
Proszę bardzo.
To jeszcze chwileczkę, bo miałem o coś pytać i
Proszę bardzo.
Kogo?
to znajdę.
No chyba tak. Ja zadzwonię, tak, dobrze.
Już dobrze.
Proszę bardzo.
Jak znajdę sobie, to później.
<clears throat> Dobrze. Proszę Państwa, czy ktoś ma jeszcze z Państwa pytania odnośnie prognozy wieloletniej? Nie słyszę. Proszę Państwa, to jeżeli Pan tutaj, bo to
To obejdzie problem.
żeby wykorzystać czas Pani Skarbnik, bo w związku z obowiązkami tutaj, żeby wypytać wszystko, co jest <clears throat> w gestii Pani Skarbnik, żeby znać odpowiedzi na pytania.
Komu kawę? Aha.
Znaczy mówiąc o czasie, mówimy dlaczego, że tu pani Asia po zaopiniowaniu tych uchwał budżetowych, no będzie, że tak powiem, zwolniona w sensie z obecności tutaj.
I prognoza też.
Jutro musi jechać do Regionalnej Izby Obrachunkowej i jeszcze pewne dokumenty musi sobie przygotować.
Dobro, posiedzenie.
Także stąd się to bierze.
To jest moja?
Bo tę pożyczkę, co mieliśmy teraz dostać, to jest, dostaliśmy?
Tak.
Tak.
A jeszcze chciałem zapytać o przychód te 4 854 000 na kanalizację.
To jest 4854.
A 4000, a.
4000.
4854, tak, bo to jest po prostu różnica.
To przepraszam, bo myślałem, że to jest
To już pytań
Nie, nie, nie.
jakaś konkretna inwestycja.
Nie, to jest po prostu, nie, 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 to jest realizacja inwestycji do końca.
Dać, tak?
Dobrze, dobrze, tylko te cyferki.
No, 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 a różnica
To jest
Za szybko je chciałem
faktycznie 4 miliony, no.
4854, tak.
przeczytać.
To znaczy, drodzy Państwo, bo tutaj przez Pana radnego padło pytanie odnośnie kredytu, pożyczki 1 000 000 złotych.
No zdarzy się.
Tą pożyczkę dostaliśmy. Powiem, że oczywiście było to drogą przetargu. Łącki Bank Spółdzielczy, tak to się zwie, złożył ofertę, powiem, że bardzo, że tak powiem, atrakcyjną i daleko konkurencyjną, bym powiedział, do ofert, jakie czy tam oprocentowań, jakie tutaj mieliśmy z Banku Wojnicz.
Tak.
A można wiedzieć, jaka to różnica jest konkurencyjna po prostu między bankiem spółdzielczym tutaj, a Łąckim? Bo to było bezprzetargowo, tylko było po prostu
W tym kredycie 5,90 z przetargu.
Nie, nie przetargowo.
Przetarg, oczywiście, przetarg.
przetargowo.
Był przetarg ogłoszony, tak jak i tutaj są, gdzie wygrywał dotychczas, czy tam w większości przypadków,
Tak
Spółdzielczy.
Wojnicki Bank.
orientacyjnie, żebyśmy wiedzieli po prostu, jaka jest różnica.
Blisko 7% Wojnicz, 5,99 Łącko.
To jest około, powiedzmy, 30 czy tam 30 parę procent. No, naszym zdaniem jest to dużo.
No i cośmy po prostu dawali jako zabezpieczenie majątkowe, bo tak jest
Nic żeśmy nie dawali.
Nic.
nie bez zabezpieczenia, bo z tego co wiemy, to przedtem trzeba było jakieś obiekty tutaj.
Tak jak Państwo uchwalali w uchwale.
Nie.
Nie.
Niech pan się nie boi, panie radny.
Nie no.
Ja się nie boję, bo
No a propos tego, co kiedyś powiedziałem, że dom ludowy zastawimy.
panie burmistrzu, mój budynek niezagrożony.
Ale jest nowy i wartościowy.
Żartujemy.
Tak.
To tak na chłopski rozum, pożyczając ten milion, ile musimy
Drodzy Państwo, żartujemy oczywiście, że bo to nie chodzi o to, żeby się oburzać.
A jakby radę zostawił, to też byłoby jeszcze
wrócić z odsetkami, z
To ja nie
lepiej.
ratami?
jestem w stanie Panu teraz powiedzieć, bo to musimy
To na myśl ciebie.
Bo to by trzeba było po...
wycenić dokładnie, bo to jest na okres 5 lat, to się tak nie da wprost do roku powiedzieć, bo to w
Aha.
Drodzy Państwo,
zależności od tego, jak się spłaca.
Dobrze.
żadnego zastawu w postaci majątku tutaj nie było, także nie, naturalnie, bośmy też się z tym nic.
Dlatego pytam, panie burmistrzu, bo tak to było praktykowane wcześniej. No to chyba, że się
Nie, nie było żadnego zastawu.
Podejmując uchwałę budżetową, tam Państwo przegłosowali taki zapis, że zabezpieczeniem kredytów jest weksel własny wraz z deklaracją wekslową i takie też zabezpieczenie tego kredytu jest.
chciałbym w to uwierzyć.
Czy ktoś z Państwa ma jeszcze pytania co do prognozy finansowej?
Nie widzę. Kto z Państwa jest za wstępną pozytywną opinią tego projektu? Dziękuję bardzo. Widzę, że większość jest za. Nie liczymy, bo to jest oczywiście głosowanie nieformalne z opinią. Także dziękujemy Pani Skarbnik. Jeżeli będziemy mieć pytania, proszę bardzo.
Drodzy Państwo, ja przekazałam tutaj w materiałach dzisiaj do Państwa opinię z Regionalnej Izby Obrachunkowej odnośnie projektu budżetu. Bardzo bym prosiła o zapoznanie się z tą opinią, bo jak w styczniu będziemy budżet, że tak powiem, uchwalać, to, no to jest bardzo, bardzo ważne, żeby Państwo wiedzieli. No zastrzeżenia są odnośnie zadłużenia.
Ja przeczytałem gdzieś, tylko nie mogę teraz znaleźć, 11 tysięcy bodajże na plan z dofinansowania z LGD do odwodnienia placu zabaw w Parku Miejskim.
Tak, tak.
O co to chodzi dokładnie, żebyśmy wiedzieli, jakie prace, jaki zakres.
To znaczy, to jest na opracowanie dokumentacji na projekt, który jest robiony na plac zabaw przed budynkiem,
No ja wiem, ale tak, ale
Pałac.
przed pałacem, nazwijmy to. My powiedzmy
Będziemy składać.
będziemy składali, bo jeszcze nie było naboru, najprawdopodobniej on jest z lutego na sierpień przesunięty, w sierpniu najprawdopodobniej będziemy składali wniosek do lokalnej grupy działania Dunajec Biała na wykonanie takowego placu zabaw tam w parku.
Przesunięty.
A czy to jest w koncepcji po prostu tam remontu i zagospodarowania tego terenu, że ten plac zabaw tam, żeby później tak nie było, że jeżeli są takie, no może to na razie hasłowe tutaj informacje, że tam ma być
To znaczy, drodzy Państwo,
Mamy tu jakąś panią z opieki państwową?
urząd miejski, czy to później nie będzie kolidować plac zabaw, czy urząd.
A jest, dobra.
myślę, że plac zabaw w nijaki sposób z Urzędem Miejskim by nie kolidował. Na pewno i tak tam na jakieś parkingi, na cokolwiek konserwator się nie zgodzi. Chcę Państwu tylko powiedzieć, że łącznie z kolorystyką tych, że tak powiem, domków czy tam budowli dziecinnych musieliśmy uzgadniać z konserwatorem, gdzie na kolor czerwony czy inny nie do końca się pani, która z konserwacji, z ramienia konserwatora zabytków ma pieczę nad Wojniczem, nie zgadzała się i musieliśmy kolorystykę również zmieniać. Także jest to wszystko w porozumieniu i z nadzorem budowlanym, i powiedzmy z konserwatorem zabytków.
Pewnie z PSL-u.
I z architektem, który będzie.
Tam również planujemy, żebyście Państwo wiedzieli, mówimy o odwodnieniu terenu, tam jak gdyby poszliśmy, bo można to było zrobić bez mała przez połowę ceny, Przy czym uważałem, że od razu trzeba zrobić odwodnienie terenu, mam na myśli terenu, który będzie przeznaczony pod parking na samochody. Przy tej drodze dojazdowej, jak się wjeżdża do parku, po prawej stronie jest trafo energetyczne, a po lewej stronie dostaliśmy zgodę od konserwatora, tylko tutaj od pani Sztorcowej, która zajmuje się konserwacją przyrody, na powiedzmy wycięcie części drzew, które są chore i chcemy powiedzmy tam stworzyć parking na tam 12 czy 15 powiedzmy samochodów.
Około
Ten parking będzie powiedzmy tak potrzebny pod kątem placu zabaw, jak i pod kątem cokolwiek by nie było w tym pałacu, na pewno ten parking
parku.
A czy nas ktoś kiedyś po prostu, no może dobra byłaby taka debata, żeby całą koncepcję zagospodarowania tego terenu i tego, żeby nam ktoś przedstawił taką wizję, jak, czy to ona już jest zatwierdzona, czy na razie jest na etapie po prostu to, co byśmy chcieli.
tam będzie potrzebny.
Żeby można po prostu nawet przekazywać innym, że no tak to planuje się zagospodarować, to ma być tam, tego, bo na razie tak tylko zdawkowo tu wiemy tutaj.
Drodzy Państwo, żebyście Państwo wiedzieli, na dzień dzisiejszy żadnej decyzji co do przeznaczenia parku, przeznaczenia pałacu, przepraszam, czy budynku tej willi nie podjęliśmy. Na pewno przed zleceniem dokumentacji adaptacyjnej, no taka decyzja musi być, bo wiadomo, że tak te pomieszczenia muszą być dostosowane do docelowego, powiedzmy, wykorzystania. W tej chwili powiedzmy dokumentacja pod względem takich uzgodnień jest prowadzona głównie w kierunku rekultywacji stawów i przywrócenia całej gospodarki, powiedzmy, wodnej na stawach, to znaczy mam na myśli wszystkie zgody, łącznie z tym, że uzyskaliśmy zgodę, że jeden ze stawów położony ten najbliżej
Boiska gimnastycznej.
sali, starej sali gimnastycznej, najbliżej szkoły, gdzie powiedzmy tam w tej chwili jest, no powiem, wysypisko dziadostwa, uzyskaliśmy zgodę na zasypanie. Pierwsza decyzja była na nie, później pani Walawska, ponieważ tłumaczyłem, że my tam nie chcemy żadnych obiektów budowlanych, kubaturowych budować, tylko chcemy, żeby tam był czysty teren, plac zielony, powiedzmy pod jakieś masowe ewentualnie imprezy. Uzyskaliśmy zgodę. Między innymi planujemy, że czyszcząc stawy pozostałe, które pozostaną,
I już.
ten ił, ten muł, już nie mówiąc o pozostałościach z rzutu po oczyszczalni ścieków, będą tymi powiedzmy, tym urobkiem będzie ten staw zasypywany.
Fekalia.
Mówię, tutaj te proceduralne sprawy bardzo długo trwają, bo mówię, to wszystko musi być uzgadniane i z konserwatorem zabytków, i cała ta gospodarka z uzgodnienia wodnoprawne i tak dalej.
Projekt,
Także na pewno wróci, proszę.
przepraszam, chciałem zapytać o projekt tego placu zabaw, to w jakiej cenie byłby przewidywany, jaki byłby to wielkość takiego placu zabaw, żeby było porównanie może przy szkole czy przy przedszkolu, jak to...
Nie, proszę bardzo. To znaczy trudno to porównać do szkoły czy do przedszkola, bo tutaj ten plac jest niewspółmiernie większy. Przy czym kosztorys, o ile się nie mylę, to już jest u pana Jasia Szczerby i Państwu przekażemy. Na sesji Państwu przekażę tą informację.
Dziękuję. Ktoś z Państwa ma pytania jeszcze może? Nie słyszę. Proszę Państwa, punkt szósty.
To znaczy, drodzy Państwo, żebyśmy też się zrozumieli, na pewno budowa takiego placu zabaw wiąże się i też z wkładem własnym i zobaczymy, jak to wszystko się będzie kręciło. Na razie nie tylko na to, ale powiedzmy, no też staramy się i na pewno przez okres najbliższych lat będziemy starali się jak najwięcej przygotować się dokumentacyjnie, bo nas tylko na takie rzeczy stać, a kiedy dokumentację, jak to mówią, z szuflady się wyciągnie i skorzysta się z jakiegoś dofinansowania, to będziemy się tu wspólnie zastanawiać.
Dokumentacja.
A czy środki nam będą pozwalać na to, bo wiadomo, jak to sprawa się ma z wystąpieniem o środki. Najpierw musimy zabezpieczyć w budżecie, a później jest refundacja.
Naturalnie.
Czy my takie środki po prostu przewidujemy, że one będą w budżecie, żeby wykazać,
Jeżeli to za parę lat będzie, to...
Panie
czy to na razie jest tylko tak wirtualne wszystko?
Jurku, ja mówię, wiele dokumentacji na razie przygotowujemy z wyprzedzeniem po to, żeby wszystkie zezwolenia, które niejednokrotnie no, na lata się ciągną, mieć przygotowane, a kiedy uruchomimy, to jest uzależnione od naszych możliwości wkładu własnego.
Bo co mam na myśli?
No.
Żebyśmy nie zrobili jakichś przygotowania dokumentacji, one za darmo nie będą, tylko trzeba będzie w nie po prostu zainwestować. Żeby nie okazało się, że one później pójdą do lamusa i praktycznie, może ja nie wiem, jakie to wielkości będą kwoty na sporządzenie tych dokumentacji, mogą być po prostu później no jakby stracone.
No, drodzy Państwo, można, powiem odwrotnie, można nic nie robić, tylko, nie, ja rozumiem, tylko, drodzy Państwo, na inwestowanie nas nie stać.
<clears throat> Ale ja w dobrej wierze pytam.
Nas stać dzisiaj na przygotowanie dokumentacji, bo jeżeli mówi się, że po 2014 roku możliwość skorzystania z tych środków zewnętrznych <clears throat> będzie większa, to no, czas się, powiedzmy, dokumentacyjnie przygotować. Na ile nas po tym roku 2014 będzie stać na zabezpieczenie udziału własnego, jest to jak gdyby odrębny temat. Tylko no, też Państwu dam przykład, kiedy w miesiącu, strzelam, kwietniu czy maju, pan marszałek Ciepiela przedzwonił do mnie i pytał mnie, czy nie mam dokumentacji wraz z zezwoleniem na budowę na chodnik przy drodze wojewódzkiej.
Powiedziałem, no niestety nie, no to szkoda, no to dziękuję. Także no, pewne dokumentacje trzeba mieć, na pewno trzeba na tyle te dokumentacje rozsądnie robić, bo jeżeli się uzyska zezwolenia, no to trzeba robić na dokumentację na to, co się chce, bo ponoszenie kosztów i wycofywanie się z tego, zmiana koncepcji byłaby no co najmniej nielogiczne w biedzie, jaką przeżywamy.
Bo dlaczego, panie burmistrzu, pytam? Pan też zna tą sprawę. Zlecona była dokumentacja na rynek w Wojniczu, pan Schir wykonał i okazało się, ona poszła do lamusa.
Tych dokumentacji było 3 dokładnie.
I nikt z tego nie skorzystał, a po prostu no, środki były wydane, bo jest tak, tu mamy doświadczenie, pan wie i ja wiem, że najłatwiej jest produkować dokumentację, a później gorsza jest sprawa z realizacją.
Tak jak z kanalizacją.
Sami wiemy, jak tutaj było przy kanalizacji, tutaj no 12 lat, no i praktycznie ta dokumentacja nie jest skończona na kanalizację, a środki cały czas się gdzieś tam wydaje i tutaj, no, ja tylko głośno myślę, bo nie dlatego, żebym tu chciał coś torpedować, bo każde przygotowanie no, jest dobre, bo jeżeli coś się pokazuje na horyzoncie, no to jesteśmy gotowi na to, tylko żeby my po prostu nie skończyli tylko
Produkujemy i produkujemy. Końca nie ma.
To znaczy ja Państwu powiem, że no, dokumentacyjnie trzeba być przygotowanym, bo pewne pieniądze można pozyskać, tylko na to jest potrzebna dokumentacja.
na chęciach i na dokumentacji.
Niejednokrotnie pieniądze, gdzie udział własny nie jest aż tak wysoki i powiem, nawet gdybyśmy byli przygotowani dokumentacyjnie, a przede wszystkim mieli uzgodnione, co chcemy, na co chcemy ten pałac, powiedzmy, przeznaczyć, to można było w miesiącu listopadzie składać wnioski, gdzie można było pozyskać kwotę od 600 do 800 tysięcy.
Bez partycypacji koszta?
Nie jest to na poziomie gdzieś około 20% partycypacja.
No to no.
Mówię, no dokumentację trzeba mieć przygotowaną, musi być to przemyślane, co się chce i ten. Drodzy Państwo, dzisiaj zrobienie jakiejkolwiek dokumentacji to no, w przypadku chodnika na Dębinę, no dokumentacja i cała procedura do uzyskania zezwolenia na budowę, które uzyskaliśmy dosłownie rzutem na taśmę, no chyba ze 4 lata się to ciągnie.
A to panie burmistrzu, to my jesteśmy spóźnioni na dokumentację do chodnika, ostatniego odcinka chodnika w Olszynach, przy drodze wojewódzkiej.
No to dlatego, gdyby ona była, ta dokumentacja w miesiącu tam maju, to może byśmy ten chodnik już mieli realizowany. No trzeba również tutaj z panem Jasiem Sygnarowiczem mamy uzgodnione, że przynajmniej mapy i ma zakupić i pewne Zlecenie na wykonanie, na przygotowanie dokumentacji na chodniki przy drogach wojewódzkich. Mówię o drodze 975 na wysokości Wielkiej Wsi i Olszyn, żeby się dokumentacyjnie przygotować. Drodzy Państwo, to też powiem, że na pewno ten rok, jak i przyszły, przy drogach powiatowych i najprawdopodobniej przy drogach wojewódzkich tego współfinansowania już nie będzie, bo tak pan starosta, jak i pan wojewoda i urząd marszałkowski no mówi, że no, pieniędzy na razie na te cele nie ma.
Dziękuję. Proszę Państwa, czy jakieś pytania jeszcze tutaj do Pani Skarbnik, jeżeli ją mamy? Nie widzę. Proszę Państwa, kolejny punkt to szósty punkt. Podjęcie